Hej, oto dziewiąty odcinek M jak MovieStarPlanet.
Padło do nas na małe śniadanie.
Tak, będę nagrywała sama.
Uwielbiam smaczne desery. Zwłaszcza, że jego tata wepchnął naszych braci i nosili skóry na sobie.
Już mam szósty level. Jak opisałam, mam tą animację.
Oko za oko.
Um, ubrania, dużo osób mi dało ubrania.
Co ty na to? Jak cię zobaczą, jak chodzisz zadzieramy z zębnymi. Zwołaj Stallow.
To sobie zrobiłam, mam to, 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 to i to.
Atakuje go świcie. Jego dziecko chce mieć. Żywe. Zemsta tylko wtedy przyniesie radość, gdy sam je zabije.
Teraz napiszę, że nam zmienię opis. Um,
Adam
obiecałam, że będę miała tą animację i mam.
Jak jesteś wielki, to masz dużo drewna.
Nie wiem, czy się nie powtórzyłam.
Ja jestem mały.
Ale dobra, nieważne.
I masz pół patyka. Tak, ale wiesz, pół patykiem niezwykle.
E, teraz pozdrowię tych, którzy dali mi prezent.
Ma ten może nie pał. Skombinuję ogień.
D- Darunia dwa, trzy, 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 Blondi Roksi trzy, cztery i to ona i ona.
Pasjonujące. Mój umysł weźmie górę nad instynktami. Zobaczysz.
Blondi Roksi to ja.
Ej, tylko się nie popatrz.
Dlaczego wszędzie Blondi Roksi?
Nie znajdzie się tam dla mnie przypadkiem trochę miejsca? A, mógłbyś wkurzać kogoś innego? Kumpli, rodzinę, jadowite gady.
O! Chymy Tomek. To jest mój brat.
Rodzinka mnie olała. Wybyli sobie stąd beze mnie.
Też go najmocniej pozdrawiam.
<laughs> Rok temu tam zrobić numer. <laughs> Zerwali się z rancza, związali mi wszystkie łapy do kupy, zakneblowali ropuchą, zawalili wejście do jaskini.
Też i Tomek, to jest jego też konto.
Zamaskowali swoje ślady, mieli świadomość, żeby nikt nie wyczuł i...
No. I pozdrawiam Violetta.
i...
O!
A naszą i oni.
Tak, P O Z D R O W J. Pozdrawiam Violetta jeden dwa sześć dwa zero.
A ty masz w rodzinie Maniek?
Ona jest bardzo, ona mi na początku jak założyłam to konto, to ona bardzo mi pomogła.
Zmęczony jesteś, polewam jutro. Manfred, Manfred, suń się, mamuś, troszkę.
Co to jest? A.
Niech nalewa, nikt tak szybko nie zasypia. Maniek!
E. Dobra, nie, nie będę. Loka zrobiła. Tylko do jednego zestawu brakuje mi butek. Proszę, dajcie mi butki, błagam was.
Ten jest dobry. Ten jest dobry, co ma używa.
Te małe butki za czterysta siedemdziesiąt pięć, takie malutkie. O, bo ja zbieram na animację.
Ten, co ma używa, to nie jest dobry.
Tak szczerze, nic sobie nie kupiłam z listy. A ona to to ona. Ej! A nie, to nie ona.
To ona.
Buzię nasła, a oni polali wodą, a kokos minęły spad.
A, to ona. To pozdrawiam Natalia osiem pięć osiemdziesiąt pięć.
Kokos.
Pozdrawiam wszystkich.
No, to jest na to.
E, pozdrawiam ty Amajricha Tamalicha. Dziwny login. Pozdrawiam no Dari, Daruju, Daria dwa trzy trzy trzy, już ją pozdrawiałam. I Violetta jeden dwa sześć dwa zero, też ją już pozdrawiałam. Um, um, dobra. Pozdrawiam Dracuro, Draculora sześć pięć cztery jeden jeden osiem. Sorry za moją wymowę. O, pozdrawiam Pix, Pix Star. <laughs> e, pozdrawiam Alisika jeden dwa cztery. U. Nagrywam, pisać, hej YouTube. To teraz pójdę do no, skatepark. Ej, jakiś dziwny. Gdzieś już pozdrawiam. Boże, ale chłopów.
Jest jego!
Jezu.
Koniec akcji!
Nie, nie chcę tu iść.
Gdzie dzieciak?
Tu takie dziwne.
Zniknął przy wodospadzie. Zniknął?
Moje. No moje. Bierz monetę.
Chcę mieć tego dzieciaka. Znajdę go.
No, ale zabrała mi.
Trochę myślę.
Ale chamstwo.
Inaczej będę musiał z ciebie zedrzeć skórę. My idziemy na czuby. Tam dołączysz. I niech dzieciak będzie żywy. Nie zawalisz tym razem? Za mną!
Nagrywam, pisać hej YouTube. Kanału im nie podam. Nie no, podam, ale nie teraz. Na pewno nie będą wierzyć. O!
Wyrwała mi włosa z nosa i mówi: kochany, jak chcesz gzić na prawo i lewo, to chociaż wybieraj laski tej samej rasy.
Ja już pozdrawiam, o, pozdrawiam piosenkarka Ladia i trzy trzy dwa i dalej nie widzę.
O nie, nie będzie mi ruda baba właziła na łeb. Jeśli w ogóle znajdziesz dziewczynę, to musisz być jej wierny i dziękować, że cię chce.
Pozdrawiam
Odczep się ode mnie i olszać na całe życie.
Martina trzy zero zero M.
Szkoda takiego przystojniaka jak ja.
Widzisz, co ja znalazłem?
No.
Maniek!
Pozdrawiam tą, co teraz mówi.
Maniek!
Zaraz kończę nagrywać. Mnie te filmiki są strasznie krótkie. E, pozdrawiam Nati małpa małpa siedem.
Widziałeś? Gapi się.
Ja nie dam prezentu, nie mam pieniędzy. Aż się prawie popłakałam, jak to powiedziałam. <laughs> Nagrywam dawać prezenty. Ponczucha. Nie no, nie wiem.
Przepadła.
Coś z ubrań. Nie dam, bo mam mało ubrań. Mariola, lubię cię. <laughs>
Hej, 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 Maniek, nie zapomniałeś czegoś?
O Boże.
Nie.
Ale przecież go ocaliłeś.
Jeszcze nie pozbyłem się poprzedniego ocalonego.
Nie możemy go zostawić.
Dzięki. Szukam dziewczyny.
Ej, ty, widzę dym! Jego stado jest na górze. Musimy go oddać.
Wyjaśnijmy sobie coś, Wykłosz, dobrze? Nie ma żadnego my. Nigdy nie było nas, na dodatek beze mnie. Nie mówiłbyś nawet ja.
Tylko tam na górę.
Dobra.
Patrz mi na trąbę, ofiaro. Ja nigdzie nie idę.
Tak, to ja się żegnam.
Dobra, burak jesteś.
I niech piszą.
Ja się nim zajmę.
Pa, pa.
O, już to widzę. Zajmiesz się.
No to pa, pa.
Nawet sobą zająć się nie umiesz. Chcę to zobaczyć.
Subujcie, patrzcie na mój kanał, róbcie wszystko, piszcie.
Podnoszę cię. Podsypię na to wielkie psyskie mamociecko?
O, Blondi Liko to moje konto. Piszcie, co mogę nagrywać na MovieStarPlanet na odcinkach. Dzisiaj wyjątkowo mnie jest cicho. Dziwne. I tak, no i to wszystko. No to pa, pa. Do zobaczenia do dziesiątego odcinka i do ostatniego odcinka z tego sezonu. Pa!